Żeby był efekt, musicie sie rynce do kieszyni wsadzić. Wtedy to dopiero dobrze widać.
I cygareta pasuje.
Na razie, chłopcy.
Na razie. Ty, no kurde, takie piykne zdjęcie miało być. Czekoł na to tak dugo. Ale tam rozna godzina, bo rozmawiamy. Aha, to jest zaś tylko pamiętam w tym kierunku jest.
Całe życie łaził.
Idziemy. Patrz, jak się puści? Nie.
Fajnie.
Chodź, chodź, chodź.
Poszedł!
Ej! Ja, ino lewy zakrynt. Tu coś było, teraz.
Paweł, pewnie kumin.
No, tak go dźwigło.
Niżej.
Robić tym, bo on potem nie wyjdzie z tego. Na nas, w naszą stronę. Ja na nas lecieć.
Tu tak daleko lotŏsz, Paweł.
No, chcã sie ustawić, bo tu nie ma tego, ôn potem ściōngŏ w jedna strōna, a jŏ chcã lecieć.
Tam nie ma lotek, nie? No to...
Co? Bydzie tak, jak miało być?
Jak komin jest, samolot jest.
A jest prosto na nos, czy jest lekko bokiem?
Lekko przechylony jest, jest prosto na nos.
O, taki wicherek nie reaguje.
Bardzo duże opóźnienie przede mną.
Nawet te diody widać, Franek.
No widać, widać.
Teraz wyszło.
Jakie jest to napięcie na te diody?
12. Pakiet. Bo to są te paski, nie?
Ciemniejsze jako Japonka.
Pełny lewy, nic nie działo. Tak. Spychoł go z wiatru.
Teraz.
Teraz.
Wicherek śniegowy.
Tego były chyba już wszystkie wersje, nie?
Ja, kubowiec, na pływakach, na śnieg. Na Dlatego on był takim uniwersalnym samolotem, nie?
Nawet dolnopłat wicherek.
Tylko że...
Patrz, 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 nie do się.
Idzie, idzie, idzie.
Idzie, no później.
Nie
się ciężko
Dużo bezwładność.
Kierunek wysoko wyskoczył, kierunek to sprawnie.
Perfekt!
Zaś masz sam.
Perfekt.
Zrób to jeszcze raz, Paweł.
Powiedział, tak jak ty powiedział.
On ma mało
On ma mieć obrócony ten ster kierunku.
Ja, dokładnie.
No.
Tak miał, ja tak miał w moim, nie pamiętam.
No ale to według tego planu, bo to był plan do wolnolotki, nie?
Ale w prawo robi zakręt, nie o to chodzi, Franek, on jest krzywy model, bo on w prawo robi, a w lewo nie robi zakrętu.
A do RC to już trochę inaczej to zmienić.
Powichrował się, wisząc, jak wicherek. Raz to, raz to.
A nie by tam konstrukcji tego statecznika pionowego zmienił. Nie ma sensu, nie?
A ja Frankowi gadał, ten statecznik miał być jako ster, a ten ster miał być jako statecznik. To mi tak jakoś nie pasuje.
No większa skuteczność by była.
A po co mi to? I do garażu.
Minus stopień zrobić na końcu. Jak, na dół?
Nie, do góry.
Góry.
Ale patrz, jak on leci, widzisz, jak on leci krzywo tak trochę.
Na tarcie na dół. Do góry. Minus stopień, to trzeba było zrobić na końcówkę.
Paweł, ląduj, bo jest następny do oblatania.
I łatwiej się skręca wtedy.
Co trzeba oblotać?
No nie wiem.
Tego.
Stabilne, nie ma.
Paweł zrobił pół okręgu i bateria siadła.
Kur. Jak to tak?
No bo my trenował na nim. W modelarni, a żaden potem nie sprawdził.
Żaden potem nie naładował.
Nie sprawdził. Tak, świetnie, to był ten koleś.
Bo ty nie przychodzisz bez modelu, a
Już miał taki bolczyk.
No, a lot to